Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Poniedziałek piątego tygodnia wielkanocnego. Ewangelia Świętego Jana, rozdział czternasty. W dzisiejszej Ewangelii y, jesteśmy znowu, cały czas zresztą w wieczerniku. Czytamy wielką mowę Chrystusa do swoich uczniów. I w, dzisiaj również głównym tematem jest zachowywanie przykazań i w relacji do miłości do Boga i do człowieka. Więc Chrystus na samym początku dzisiejszej Ewangelii mówi o tym, że kto ma przykaza, przykazania moje i je zachowuje, ten rzeczywiście mnie miłuje i będzie umiłowany przez Ojca. I wtedy ja go również umiłuję i objawię mu siebie samego. Więc proszę zwrócić uwagę, że um, miłowanie drugiego człowieka, miłowanie Boga w drugim człowieku prowadzi do tego, że Bóg Ojciec zaczyna mnie miłować i ja zarazem dzięki tej miłości Pan Bóg, Pan Jezus objawia mi oblicze Ojca. Jest to więc relacja zwrotna. Im bardziej zachowuję przykazania Chrystusa, tym bardziej jestem miłowany przez Boga i tym bardziej Chrystus objawia mi siebie. Więc jeżeli chcemy poznać lepiej Boga, no, właściwą drogą pokazaną nam w dzisiejszej Ewangelii jest zachowywanie Bożych przykazań, nie tylko przykazania, albo przede wszystkim przykazania miłości Boga i człowieka, w którym ukryte jest praktycznie całe dziesięć przykazań, które zostały sformułowane pod górą Synaj. Rzeczywiście, mówiąc o praktykowaniu miłości poprzez praktykowanie przykazań, przypomniała mi się taka scena, którą miałem okazję zauważyć, właściwie jeden ogłoszenie, które pojawiło się kiedyś na ścianach jednego ze szpitali. Przechodziłem, przechodząc korytarzem przez ten szpital, było to w okresie Wielkiego Postu, przed Wielkanocą, więc przed okresem świątecznym. Na ścianach tego szpitala zauważyłem szereg plakatów, w których dyrekcja szpitala zwraca się do wszystkich przychodzących do tego szpitala, ażeby nie oddawali swoich rodziców na okres Wielkiej Nocy. I na samym górze tego plakatu był wielki napis: szpital to nie jest przechowalnia. I tak się zacząłem zastanawiać, no szpital słusznie zauważa, że nie jest to przechowalnia, natomiast zjawisko społeczne oddawania swoich starszych, chorych z pewnością rodziców na okres Wielkiej Nocy, na okres świąteczny, kiedy jest czas wolny, do szpitala, nie wie, nie wiem i nie jestem pewien, czy to rzeczywiście jest spełnienie przykazanie, przykazania Bożego, czci Ojca swego i Matkę swoją. Nie tylko troszcz się o Niego, ale otaczaj Go najwyższym szacunkiem.
Wydaje mi się więc, że jeżeli chodzi o zachowywanie Bożych przykazań, czy to tych spod górą syn, spod góry Synaj, czy to tych, które Pan Jezus objawia jako przykazanie miłości Boga i człowieka, że mamy jeszcze w wymiarze społecznym i rodzinnym wiele do zrobienia, wiele do nauczenia się. Jeżeli nie praktykujemy tej miłości, nie poznamy Chrystusa, Chrystus nam się nie objawi i w rzeczywistości tak naprawdę oznacza to zamkniętą drogę do zbawienia. To jest jeden tylko oczywiście przykład odnośnie do pewnej znieczulicy, jeżeli chodzi o relacje do swoich rodziców. Natomiast dalsza część dzisiejszej Ewangelii zwraca uwagę na kolejny wymiar zachowywania Bożych przykazań. Jeżeli zachowuję Boże przykazania, to mówi Jezus, to wtedy ja i Ojciec przyjdziemy do tego człowieka, który zachowuje Boże przykazania i w nim będziemy mieszkać, uczynimy w nim mieszkanie. No i to jest, moi drodzy, tak naprawdę niebo na ziemi. Dlatego, że celem naszego zbawienia, zbawienia duszy po śmierci, czy też w rzeczywistości już tutaj ziemi, jest przebywanie z Bogiem. Zachowywanie więc Bożych przykazań jest spełnieniem naszych pragnień, najgłębszych pragnień serca, to znaczy bycia w pełnej komunii z Bogiem. Kto nie przeżywa tej komunii z Bogiem, to jej nigdy nie przeżył, nie wie, jak głęboka to jest więź i jak wiele daje radości wypływającej z kochającego serca Ojca. A więc zachowywanie Bożych przykazań prowadzi do zamieszkania Boga we mnie, w moim sercu. Ja staję się świątynią, staję się Chrystoforos, nosicielem całej Trójcy Świętej we mnie. I wreszcie trzeci wymiar dzisiejszej Ewangelii. Chrystus zapowiada Ducha Pocieszyciela. Paraklet, słowo greckie, czyli pocieszyciel, adwokat, który mnie broni. Kim, kto to jest ten adwokat, który mnie broni? I to jest Duch Święty. Paraklet, pocieszyciel, adwokat, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu. On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co wam powiedziałem. Otóż Duch Święty jest pamięcią Kościoła, zesłany na apostołów w Wieczerniku, na Najświętszą Maryję Pannę w Wieczerniku, jest niejako wyrył na kartach wieczności wszystkie wydarzenia zbawcze. I my w Kościele te wydarzenia zbawcze mocą Ducha Świętego ciągle przypominamy, ciągle je przeżywamy, po to, ażeby się wewnętrznie przemienić i właśnie zjednoczyć w pełni głęboko z Chrystusem. Należy więc tak naprawdę, idąc za natchnieniami Ducha Świętego, przede wszystkim pamiętać o Bogu, pamiętać o Jego wielkich dziełach. Jednym z najważniejszych W wymiarze teologicznym czasowników Starego Testamentu jest pamięć Boża. Pamięć, Bóg pamięta o swoim narodzie, dlatego go wyzwala z Egiptu. Duch Święty pamięta o wszystkich wydarzeniach związanych z męką, śmiercią i zmartwychwstaniem Pana Jezusa i my, pamiętając o tym, przypominając sobie o tym, uczestniczymy w tej wielkiej pamięci Kościoła, która buduje mnie wewnętrznie. Jeżeli natomiast odchodzimy od Boga, odwracamy od Niego twarz, jak to często bywa, to już nie pamiętamy następnego dnia, jak ta twarz, czy to drugiego człowieka, czy Boga wyglądała. Że ważnym wymiarem duchowości człowieka w chrześcijaństwie jest pozwolić działać Duchowi Świętemu, który nie tylko nas naucza, ale nam przypomina oblicze Ojca. Obyśmy tego oblicza Ojca świadomie, dobrowolnie od Niego się nie odwrócili. Żyjmy więc tym wszystkim, co nauczał Chrystus, a zwłaszcza przykazaniem miłości Boga i bliźniego, które doprowadza nas do radości serca i zarazem głębokiej satysfakcji z komunii z Bogiem. Takiej komunii i takiej satysfakcji nie można kupić. Można je sobie jedynie przez siłę woli, modlitwę i wytrwanie w dobrym, można je sobie jedynie zaskarbić u Boga samego. I tego sobie i wam serdecznie życzę. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki.